E-doręczenia. Przypominam, moi drodzy, weszły przepisy w zakresie e-doręczeń, czyli mówiąc w skrócie, my musimy te skrzynki do e-doręczeń sobie założyć. Każdy, kto w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zakłada działalność, spółkę, już musi do tych e-doręczeń się zarejestrować. Ci, którzy mają starsze podmioty, no to spółki do kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego, J D G do października dwa tysiące dwudziestego piątego. Zawody zaufania publicznego już też powinny mieć te skrzynki, y, e-doręczeniowe założone. Natomiast pamiętajcie jednocześnie, że jak to w Polsce zwykle bywa, y, historię mamy taką, że od nas się wymaga, od przedsiębiorców się wymaga, od zaufa- zawodów zaufania publicznego się wymaga, natomiast dla urzędników w zakresie doręczeń, dla organów administracji publicznej zostało przewidziane pewne przesunięcie. Więc my mamy te skrzynki pozakładać, a urzędy mogą, natomiast urzędy generalnie mają czas na to założenie skrzynek do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc będzie, ja wam to od razu mówię i zapowiadam, będzie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym niezły bałagan, bo część instytucji publicznych korzysta, czy będzie korzystać z e-doręczeń, a w związku z czym będzie już tam w tej formie doręczać pisma, natomiast część będzie to robić dopiero sukcesywnie, więc je, będzie duży miszmasz. Mam nadzieję, że na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku, e, się to już, moi drodzy, wyjaśni.